Dobry wieczór, moi kochani. Dzisiaj nie pokażę wam twarzy, ponieważ dzisiejszy film ma charakter bardzo kryminalny i opowiem wam dzisiaj o kradzieży tablic rejestracyjnych z samochodu i problemami, jakie z tym procederem mogą się wiązać.
Cześć, witajcie moi kochani. Nie będzie takiej wielkiej tragedii, nie będziemy robili takich wielkich przestępstw, ale w gruncie rzeczy powiem Wam, że nie było łatwo ten, to, to, ten film, to, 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 to całe zagadnienie nagrać, z tego względu, żeby nie było złego odbioru. I od razu na wstępie mówię i chciałem tutaj wyjaśnić, że ten film nie jest filmem instruktażowym, jak popełniać przestępstwa i robić złe rzeczy. Jest całkowicie na odwrót, ponieważ ten film jest filmem instruktażowym, żeby przestrzec ludzi, właścicieli samochodów, przed tym, jakie problemy mogą ich y, spotkać, ponieważ normalnie się tego, dopóki cię to nie spotka, nie nauczysz się tego, w szkole tego nie uczą, w telewizji jakoś o tym nie mówią, nikt o tym nie mówi i ludzie nie mają świadomości. Tak jak powiedziałem, dopóki coś się nie stanie i nie jesteś w tym, w to zamieszany i nie musisz za coś odpowiadać, to tego nie wiesz. Masz wielką nadzieję, że policja pomaga, że sądy pomagają, wierzą w prawdę. Niestety tak nie jest. A ja teraz tutaj wskakuję jeszcze na sekundkę. Jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz, subskrypcja, dzwoneczek, zmieniasz ten czerwony guziczek na szary, wciskasz dzwoneczek i dowiadujesz się wszystko na bieżąco, ponieważ u mnie na kanale bardzo dużo informacji na temat motoryzacji, bardzo dużo informacji na temat używanych samochodów, jak kupić, jak sprzedać, jak znaleźć sobie samochód bezwypadkowy, jak szukać samochodu, czy on był powypadkowy, czy nie, malowany po szkodzie całkowitej, po jakichś wielkich naprawach. To wszystko się znajduje u mnie na kanale, także tak jak powiedziałem, jeżeli jesteś pierwszy raz, łapeczka w górę, subskrypcję i lecimy dalej. I słuchajcie, dzisiaj chcę Wam powiedzieć o tablicach rejestracyjnych z samochodu. Każdy właściciel samochodu osobowego e, powinien wiedzieć o tym, że tablica rejestracyjna jest to, jest to numer identyfikacyjny Waszego samochodu, który jest Waszą własnością. Za Wasz samochód odpowiadacie tak samo jak za Waszego psa. Jeżeli wyjdziecie z psem na spacer i pies pogryzie sąsiada, to znaczy, że to nie jest wina psa, tylko wina Wasza. I akurat w tej sytuacji Wy za to odpowiadacie. To samo jest z samochodami i cokolwiek by się nie wydarzyło z tym samochodem, Wy za niego odpowiadacie. I na przykładzie powiem Wam szybciutko, fotoradary, tak? Jeżeli ktoś jedzie Waszym samochodem, czy Wy jedziecie, zrobi, przekroczycie prędkość, fotoradar zrobi Wam zdjęcie, to po numerze rejestracyjnym przychodzi do Was mandat i do Was przychodzi wezwanie do wytłumaczenia sprawy, kto kierował samochodem i kogo ukarać. Hmm, dlatego też jazda bez tablic rejestracyjnych jest karalna i za to jest mandat. Tablice rejestracyjne muszą być na samochodzie. Na pewno słyszeliście wiele razy w życiu, że ktoś komuś ukradł tablicę lub nawet tobie ukradli tablice rejestracyjne i coś z tymi tablicami zrobili. Najczęściej ukradli paliwo. Przestępstw można dokonać mnóstwo, nie będę ich wymieniał, ale, ale naprawdę można zrobić dużo rzeczy z takimi tablicami. I słuchajcie, no najczęściej to bywa tak, że jest jakiś tam sobie samochód, dajmy na to jakiś czerwony Fiat, Podjeżdża jakiś tam pan wariat przestępca, yy, bierze wasze tablice, czyli kradnie, zakłada do swojego samochodu, do jakiegoś, dajmy na to, zielonego Opla, jedzie na stację benzynową, kradnie paliwo, nie płaci, ucieka, niszczy tablice, wyrzuca do rzeki, cokolwiek z nimi robi i policja przychodzi oczywiście do was, bo po numerze rejestracyjnym jest to wasz samochód. Potem tłumaczycie, że nie, bo tamten był zielony Opel, a wy macie czerwonego Fiata i tak wiecie, no ale tak czy tak na policję wtedy chodzić trzeba, trzeba się chodzić tłumaczyć, trzeba chodzić do sądu, trzeba chodzić na sprawy. Nie jest to takie łatwe do wytłumaczenia, takie hop siup. Od razu powiem Wam na, na wstępie, że jak zobaczycie, że w Waszym samochodzie brakuje tablicy rejestracyjnej, nieważne czy to jednej, czy dwóch, natychmiast, ale to natychmiast zgłoście to na policję, bo to jest bardzo ważna rzecz. Nieważne co masz w tym dniu do zrobienia, nieważne czy masz dużo zajęć, czy masz jakieś coś bardzo ważnego w tym momencie do wykonania, najważniejszą rzeczą jest właśnie zgłosić tę utratę tych tablic. To jest identycznie taka sama sytuacja jak z kartą kredytową, żeby Ci ktoś nie wybrał pieniążków z konta, tak trzeba to zrobić i co najważniejsze, jak pojedziecie, bo to nie wystarczy telefonicznie, trzeba jechać na komisariat i zgłosić to fizycznie. I najważniejsze, pamiętajcie, żeby na koniec całego tego przesłuchania i zgłoszenia poprosić od pana policjanta o tą kartkę przesłuchania i tą kartkę zostawcie sobie do końca własnego życia. Zafoliujcie sobie ją, bo ta kartka może wam się przydać za rok, za dwa, za pięć, za dziesięć, za dwadzieścia lat, ponieważ przestępstwo, które ktoś wykona, na przykład mógłby wykonać z tymi tablicami, nie musi robić tego natychmiast, może to zrobić za jakiś czas. Także to jest bardzo ważna rzecz, żeby zgłaszać to od razu. I słuchajcie teraz taką sytuację. Tak jak powiedziałem, bardzo dużo razy słyszeliście w telewizji, w radiu, gdziekolwiek, że właśnie takie, taka sytuacja miała miejsce i dobrze to oczywiście znacie, bo ktoś Wam o tym opowiadał i to jest sprawa ogólnodostępna. Ale słuchajcie, przed chwilą mówiliśmy, że czerwony Fiat i zielony Opel, a w tej sytuacji, którą ja Wam chcę przekazać, jest to jak gdyby mm, przemyślane e, przestępstwo, e, bardzo dobrze zaplanowane przestępstwo, które może Wam narobić mega, ale to mega turbo wielkich problemów, o których sobie nie zdajecie sprawy. Wyobraźcie sobie, że macie, dajmy na to, przyjmijmy, srebrny Golf piątka pięciodrzwiowy na oryginalnych szesnastocalowych alufelgach. Takich samochodów u nas w Polsce jest kilkadziesiąt, może kilkaset tysięcy. Na każdym parkingu ogólnodostępnym stoi tych samochodów przynajmniej pięć, dziesięć, może dwadzieścia. I słuchajcie taką sytuację. Siedzicie sobie w domu, macie tego, tego Golfa, przyjmijmy, że on ma numer rejestracyjny, ja jestem z Krakowa, więc mamy numer rejestracyjny K R dziewięć dziewięć siedem G T. I jesteście sobie w domu, idziecie sobie spać, bo jest wieczór, rano macie wstać do pracy i nie myślicie o samochodzie, nie pilnujecie go, nie macie kamery zamontowanej dwadzieścia cztery na dobę na, na samochodzie, no bo przecież nie róbmy jaj. I nagle przychodzi drugi dzień, jedziecie do pracy, może nawet nie zdążycie, bo policja przyjdzie do Was do domu, lub jedziecie do pracy, zatrzymuje Was policja na, na środku skrzyżowania, zostajecie zatrzymani i jesteście oskarżeni za jakieś przestępstwo. Przyjmijmy, że będzie to kradzież paliwa. Słuchajcie, mówicie wtedy, że niestety nie, spaliście w domu, nie macie z tym nic wspólnego.
Ale pan policjant mówi, proszę pana, na stacji o godzinie drugiej w nocy był srebrny Golf piątka, pięciodrzwiowy, na szesnastocalowej aluminiowej mm, oryginalnej feldze Volkswagena i e, kierowca tego samochodu ukradł paliwo. Można robić tysiąc różnych innych przestępstw, ale skupmy się tylko na tym, na tym paliwie, bo ono jest takie bardzo popularne. Ale mówicie, ale że jak to, pani, ja spałem w nocy w domu. I słuchajcie, mm, nie wiem, czy zrozumieliście, ale gdzie jest tutaj cały problem tej sytuacji? Wcześniej, jak powiedziałem, Fiat, czerwony, zielony Opel, to w tym momencie powiem Wam srebrny Golf i srebrny Golf. Tak, bo pan ten złodziej, złoczyńca i ten bandzior ma identycznie taki sam samochód jak wasz. Tak jak powiedziałem, takich samochodów jest kilkadziesiąt, kilkaset tysięcy, wszędzie dookoła one stoją. Ogólnodostępny samochód. I on przyjeżdża takim właśnie samym samochodem jak wy i zabiera wasze numery rejestracyjne, jedzie robić to przestępstwo, czyli na przykład kradnie to paliwo, po czym, słuchajcie teraz, wraca na miejsce i oddaje wam te tablice rejestracyjne. Nie wyrzuca ich, nie niszczy, nie ucieka z nimi, tylko wraca i oddaje wam do waszego samochodu te tablice rejestracyjne. Słuchajcie, tablice rejestracyjne yy, wkłada się do samochodu po prostu na klik. W te plastikowe ramki ozdobne, takie, które macie w każdym samochodzie. Mało kto montuje tablice rejestracyjne na stałe do samochodu, tak. I słuchajcie, te tablice można sobie wziąć i potem je oddać. I słuchajcie, jak, i teraz sami powiedzcie, jaka jest sytuacja. Srebrny Golf przyjechał na stację, ukradł paliwo, a wy macie ten samochód pod domem i nikt wam nie ukradł tablic, bo rano jak wychodziliście normalnie z domu do pracy, to na Golfie były tablice normalnie, więc to jak to się stało, że to nie wy ukradliście to paliwo? No i teraz zaczynają się bardzo duże schody i z tego musicie mieć pełną świadomość, że policja wcale nie będzie wam wierzyła, że to nie wy, ponieważ oni będą e, próbować rozwiązać sprawę, czyli rozpocząć, przesłuchać wszystkich, zakończyć, puścić dalej, bo to nie o to chodzi, żeby, żeby oni całe życie rozpracowali jedną sprawę, bo takich spraw dziennie jest milion. Poza tym e, do tej pory dookoła jeszcze mają teraz mnóstwo różnych spraw związanych z jakimiś maseczkami, pierdołami, mają tyle spraw na głowie. Kot wyszedł na, e, na, na gałąź i nie chce zejść, tam e, sąsiad wyzywał sąsiadkę, też muszą to rozwiązać. Jakiś pan tam wjechał w innego pana, muszą jechać zlikwidować szkodę. Także oni mają zajęć tyle i taka kradzież tablic rejestracyjnych dla nich to jest jedno z wielu, z miliona przestępstw, które się wykonują i oni chcą to po prostu szybko rozpocząć i zakończyć. Także dochodzenie prawdy i przysięganie na kolanach leży po waszej stronie i wy będziecie musieli to udowadniać. Powiecie znowu, że ja miałem wtedy, wie pan co, super turbo alibi, ponieważ ja o drugiej w nocy wylądowałem na sorze, bo pani do piątej rano mi wydobywała szkiełko z oka. Tak. No i taka mogła też być prawda, że ty jako ty miałeś, jako właściciel samochodu takie alibi, ale mogłeś ten samochód komukolwiek udostępnić, koledze, sąsiadowi, znajomemu, może twojemu wspólnikowi i dlatego to, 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 to zrobiliście razem. Słuchajcie, nie macie świadomości, ile może być z tego powodu problemów. Tak, bo kiedy jest czerwony Fiat i zielony Opel, no to okej, no to jakoś to można wytłumaczyć, ale jeżeli jest srebrny Golf i srebrny Golf, a ty nie zgłosiłeś kradzieży tych tablic, ponieważ nie zauważyłeś, że one zniknęły na dwadzieścia trzydzieści minut z twojego samochodu, to jest mega turbo wielki problem.
Nie wiem, dlaczego nikt o tym nie mówi, nie wiem, dlaczego nikt nie instruuje ludzi, czemu na przykład w takim T V N Turbo nie ma takich rzeczy, czemu w takich jakichś wielkich portalach internetowych nie mówią o takich rzeczach, tylko po prostu ogólnikowo, że jak zgubisz tablicę, to zgłoś, bo będzie problem. No będzie problem i to bardzo duży. A to, że ktoś tam ukradnie to paliwo, to to jest mały problem. Wyobraźcie sobie, że ktoś tym srebrnym golfem na tych waszych numerach rejestracyjnych na przykład okradł bank, albo okradł bankomat, albo nie daj Boże komuś zrobił krzywdę, nie daj Boże popełnił jakieś straszne przestępstwo i to będzie na was. Tak. Takie jakieś nagrania z monitoringu, wiecie co, wiecie teraz wjeżdża teraz ktoś na stację, trzeba chodzić w maskach. Więc jak ktoś wjedzie w masce, czy w worku na głowie, czy w czymkolwiek, to nikt głupio się na niego nie patrzy. Po prostu w masce chodzić trzeba, więc cała twarz jest zasłonięta i nikogo nie będzie widać. Ktoś jeszcze powie, proszę pana, ale jest tam naklejka taka na szybie e, z numerem rejestracyjnym. No tak, no ona jest, ale mm, myślę, że każdy z was się spotkał z tym, że codziennie, codziennie, kilka, kilkanaście razy dziennie wkładają wam za szybę, za wycieraczki jakieś reklamy. Autoskup, żaluzje, rolety, tipsy, przedłużanie włosów, pizzeria, cokolwiek innego, okna P C V i te reklamy leżą za wycieraczkami, więc wystarczy taka wielka jakaś reklama z pizzerii przyłożona za wycieraczką w to miejsce, gdzie jest ta naklejka i jest zasłonięta tamta naklejka i to w ogóle, tamta naklejka to jest w ogóle jedna wielka fikcja, ona pomaga może tylko i wyłącznie przy fotoradarach i to jest wszystko. Jest, ale ona jakoś bardzo wielce Wam nie pomaga, także słuchajcie, no bardzo ciężko to wytłumaczyć. Chciałbym, żebyście mieli tego świadomość i chciałbym, żeby to było powiedziane ludziom i to nie jest film instruktażowy dla e, złodziei i bandziorów, którzy będą chcieli wykorzystać to w, właśnie w zły sposób, tylko to jest filmik na odwrót, instruktażowy, żeby przestrzec ludzi. Także słuchajcie, jak się przed tym przestrzec? Tylko i wyłącznie przynitować, zanitować tablice rejestracyjne do waszego samochodu, do zderzaka, do, bezpośrednio do samochodu, ponieważ tablice rejestracyjne u nas w kraju się wymienia przy Przy przerejestrowaniu samochodu, ponieważ z województwa do województwa inne numerki, cyferki, cały czas to się wymienia. Są kraje, gdzie tablice są jedne przypisane na, do końca życia do samochodu, ale jak kupicie samochód, możecie spokojnie sobie te tablice zanitować, ponieważ wy już ich nie będziecie wymieniać, tak? Więc jeżeli nie będziecie ich wymieniać, to te nity nie będą wam przeszkadzać, a tylko mogą was uchronić przed problemami. dziewięćdziesiąt, myślę, dziewięćdziesiąt, może dziewięćdziesiąt pięć procent samochodów wszystkich dookoła, idźcie, sprawdźcie sobie teraz pod blok u siebie, pod dom, gdziekolwiek, do, w swoim mieście, wszyscy mają zaczaśnięte tablice w tych plastikowych ramkach, takich tych zaczaskowych, takich tam, nie wiem, od pana mechanika, czy z jakiegoś serwisu, masz Audi, to masz Audi coś tam, masz Skodę, to masz Skoda, masz Forda, to masz Ford, autoserwis, coś tam, każdy ma takie, kupujecie poza tym te piękne, ozdobne tablice, ramki gdzieś sobie tam na aukcjach internetowych, że tam jakiś tuning klub, albo nie wiadomo, uwaga, jedzie teściowa, cokolwiek, milion takich rzeczy jest, ale przy tych ramkach można też spokojnie sobie zanitować te tablice do samochodu, mając te piękne ramki, także warto też takiego zrobić. Zrobisz jak uważasz, ale szybciutko chciałem Was jeszcze tutaj nakierować, żebyście sobie wyszukali w internecie taką głośną sprawę. Pokazywali ją w telewizji, w telewizjerze, w uwadze, we wszystkich wiadomościach, jak pan z Pomorza, B M W bodajże E sześćdziesiąt, tak, na sto procent to była siódemka E sześćdziesiąt pięć granatowa, miał właśnie problemy z tego powodu, Ponieważ ktoś ukradł jego tablice rejestracyjne do takiego samego B M W granatowego i kradł na tym, na tych tablicach paliwo, ale nie to, że on mu oddał, tylko on po prostu mu ukradł i jeździł na tych tablicach, nie wiem, tydzień, dwa, miesiąc, trzy miesiące i po prostu podjeżdżał, kradł na tych tablicach paliwo i odjeżdżał i tak w kółko. Policja o tym wiedziała, pan to zgłaszał, aż szukał pomocy w telewizji, bo no, prawo mu nie pomagało. No bo policjanci mówili, no trudno, wie pan co, no, no jest granatowe B M W, są pańskie numery, no to pewnie może i pan. I to takie głupie gadanie, bo to walka z wiatrakami. Tam jeszcze była sytuacja, że ten pan miał szyberdach bodajże w samochodzie, a samochód, który kradł paliwo, szyberdachu nie miał. No to to jest taki znak szczególny, że tego się nie da wyciąć i, i, i zakleić z powrotem. No ale to nie było też jakimś wielkim dowodem. Także dbajcie o numery rejestracyjne, bo to jest bardzo ważna rzecz i tak jeszcze raz powtarzam na sam koniec, to nie jest film instruktażowy, jak popełniać przestępstwa, tylko to jest film przestrzegający ludzi przed takimi rzeczami, bo wiem, że w dobie teraz tego wspaniałego internetu ludzie nie mają świadomości, nie mają realnego kontaktu z rzeczywistością. Żyją sobie po prostu w obłokach i myślą, że poskarżą się panu policjantowi, pan policjant pomoże. No przecież takie jest prawo, przecież mi wolno. Mnie nie wolno uderzyć, bo jak mnie ktoś uderzy, to ja się poskarżę i tamtego zamkną. Słuchajcie, <laughs> życie weryfikuje całkowicie inaczej. Jeżeli Ci się oczywiście podobało, łapeczka, subskrypcja, oglądaj mój kanał. Dzisiaj <laughs> taką wybraliśmy taką infrastrukturę, taką, żeby było tak groźnie, jakieś grafity na ścianach, bo to takie jest bardzo takie przestępcze. Bardzo się kojarzy z taką, z taką... A, to nieładnie. Także tyle, no dzisiaj, na dzisiaj kończę, bo nie chcę za bardzo się jakoś rozpędzać, żeby ktoś jakiś mi tam głupot nie zarzucał i nie opowiadał. W moim przypadku zweryfikowało mnie życie i właśnie dlatego się e, z tym z Wami dzielę. Takich sytuacji na świecie jest mnóstwo. E, macie przykład z ostatniego mojego, nie wiem, filmu, trzy filmy do tyłu, jak sobie zobaczycie, e, biały Mercedes G L E, którego mamy w komisie i takie samo ogłoszenie z tym samym samochodem, wszystko identycznie to samo, tylko taniej wystawione w Warszawie. Na to ogłoszenie to jest ogłoszenie tak zwane wyłudzenie, ponieważ tam dodzwonić się nie da, tam trzeba wpłacić zaliczkę, żeby ten samochód niby uzyskać. No i widzicie, takich sytuacji na świecie jest mnóstwo. Poza tym na tamtym filmie mówiłem Wam o tym, o tej kradzieży tego paliwa, no i dzisiaj udało mi się to kurde nagrać. No i wydaje mi się, że ten film, który dzisiaj tutaj nagrałem dla Was specjalnie, powinien mieć dobry wydźwięk. Ja ma jest w dobrej wierze, w dobrej wierze go nagrałem. Eee, powtórzę to jeszcze sto razy, nie zrobiłem to jako film instruktażowy do robienia głupot, tylko miało to e, przestrzec ludzi przed problemami, jakie mogą ich mm, dosięgnąć, bo tak jak powiedziałem, zdaję sobie sprawę i Wy też, że nie ma takiej jakiejś teraz życiowej świadomości na świecie i ludzie żyją, bujają w obłokach. No niestety tak jest. No i tyle, moi kochani. Piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie, co sądzicie w ogóle o całej tej historii, co sądzicie o tym, bo na pewno znajdzie się tam wielu mędrców, którzy będą pisali w komentarzach, że panie, ale to niemożliwe. <laughs> Więc jeżeli zweryfikujecie życie w ten sposób, to wtedy zmienisz całkowicie zdanie. Także no to tyle. Ja pozdrawiam Was serdecznie i do następnego filmiku. Pa, pa.